Co panie kocie? Ty. Siema kochani, nagrywam dla was ten filmik już trzeci raz, bo cały czas coś jest nie tak. E, mam nadzieję, że tym razem się już uda. Tak czy inaczej, witam, wróciłam do was po krótkiej przerwie spowodowanej nauką. Ci, co mnie śledzą na Instagramie, to wiedzą, że przygotowywałam się do kampanii wrześniowej. Ci, co mnie nie śledzą, to niech mnie zaczną śledzić. Tutaj wam podam e, moją nazwę. I dzisiaj chciałam dla was nagrać coś troszeczkę innego niż do tej pory. Będzie to T M I, tak? Stwierdziłam, że może mnie trochę chcecie poznać, a może nie. Ale jak chcecie, to fajnie. To zostańcie, to oglądajcie, będzie fajnie. Obiecuję. Zanim przejdziemy do pytań, chciałam się was zapytać, co sądzicie o takim pomyśle, który wpadł mi do głowy z racji mojej wczorajszej wizyty u fryzjera. Natomiast chciałabym je zapuścić i tak sobie pomyślałam, że w sumie fajnie by było, jakbyśmy przeżyli podróż zapuszczania włosów razem. I chciałabym co miesiąc wam robić taki update włosowy, mówić, czego używałam, co mi pomogło na te włosy, ile mi one urosły, na przykład przed chwilą mi przyszła biotyna, którą zaczynam brać niedługo. Dajcie mi znać, co sądzicie o tym pomyśle w komentarzach na dole. No i przechodząc do tagu. Pierwsze pytanie, w co jestem ubrana? Mam na sobie taką rdzawą sukienkę z Bershki, ona jest taka zwykła, prosta, dopasowana. Czy kiedyś byłam zakochana? Tak, i nawet nadal jestem. Czy kiedyś miałam straszne zerwanie? Nie wiem, czy było straszne, bo mi straszne zerwanie kojarzy się z jakimś rzucaniem talerzami, dźganiem się nożami i w ogóle jakimś dramatem filmowym. Więc tak strasznego zerwania nie miałam. Miałam smutne. Wiadomo, zawsze jak się coś kończy, to jest smutno, ale nie powiedziałabym, że to było jakieś straszne, dramatyczne zerwanie. Ile mam wzrostu? Metr pięćdziesiąt sześć, jak się rozciągnę, ubiorę szpilki i kapelusz. Ile ważę? Przed sesją ważyłam czterdzieści sześć kilo. Chyba. I teraz jest albo szansa, że przytyłam, bo jadłam tylko słodycze w trakcie sesji, albo schudłam, bo się tak stresowałam sesją, ale gdzieś pomiędzy czterdziestoma czteroma a czterdziestoma sześcioma kilo. Jakieś tatuaże. Tak. Cztery. Ehm, jakieś kolczyki. Tylko w uszach, tutaj trzy dziurki, tutaj jedną dziurkę, ale nie noszę za bardzo kolczyków, bo mnie drażnią. O T P, czyli One True Pairing, e, czyli taka moja ulubiona para. Nie wiem, nie podoba mi się w ogóle to pytanie. Tak z filmów to z Plotkary, Chucky Blair, um, z Gwiazd Naszych Wina, nie pamiętam jak się oni nazywali, ale wiecie, ta para. A tak to chyba bardziej bym znalazła jakieś ulubione pary w moim otoczeniu, <clears throat> a nie w filmach, bo wolę się sugerować tym, co jest prawdziwe, a nie tym, co jest wyreżyserowane. Pozdrawiam Ulę, która właśnie do mnie dzwoniła. No, ale O T P to ym, mówię, raczej ktoś z mojego środowiska. Ym, moi rodzice.
Ja z moim chłopakiem. Wszyscy czekają teraz tęczą. Następne pytanie. Ulubiony serial. Um, chyba wszystkie seriale z Comedy Central. Jak poznałem waszą matkę, Dwie spłukane dziewczyny, Teoria Wielkiego Podrywu, Teen Wolf, um, Young and Hungry, nie wiem, czy ktoś z was kojarzy, ale fajny serial nawet. Aż po sufit, czyli ten nowy serial T V N-u, bardzo spoko, polecam. Mm, I przez pewien czas jeszcze Suits, ale przestałam oglądać i jestem chyba z dwa sezony do tyłu. Ulubione zespoły. Mm, nie mam żadnych konkretnych ulubionych zespołów, może Kings of Leon, bardzo ich lubię, okej. Um, <clears throat> Mumford and Sons też w sumie spoko. Um, ale raczej słucham muzyki po piosenkach, a nie po zespołach. Um, ostatnio słucham w sumie dużo G-Eazy i A S A P-a. Ale jeżeli macie jakieś sugestie muzyczne dla mnie, to bardzo chętnie, bo moja biblioteka muzyczna płacze o pomoc, także napiszcie mi w komentarzach jakieś fajne piosenki, które wam się podobają. Coś, za czym tęsknię. Mm, dużo jest takich rzeczy. Tęsknię za czasami gimnazjum i podstawówki. Kiedy nauka była prosta, dwie strony słówek to było dużo, a terminów na poprawkę sprawdzianów było tyle, ile się chciało, a nie dwa i później płacisz za warunek. Za tym tęsknię. Moja ulubiona piosenka. Ojejku, nie mam takiej. Znaczy zawsze, zawsze, zawsze to będzie Use Somebody. Local Natives, White Eyes też bardzo lubię. Um, w sumie cała płyta A S A P-a nowa mi bardzo odpowiada. Um, I bardzo lubię hiszpańską muzykę, także to też. Ile mam lat? dziewiętnaście. Mój znak zodiaku. Byczek. Cecha, której szukam w partnerze. Um, ja jestem taką osobą strasznie żywiołową i mnie jest zawsze wszędzie pełno. I jestem impulsywna i w ogóle. I strasznie rozgadana, jak słychać. Więc ja potrzebuję, żeby mój partner był trochę przeciwieństwem, żeby on mnie uspokoił, żeby zachował zimną krew, kiedy ja panikuję i tak dalej. Także myślę, że to jest taka najważniejsza cecha, jakiej potrzebuję. Takiego poczucia spokoju i stabilizacji. Ulubiony cytat. Nie posiadam już takiego. Przez długi czas miałam dużo cytatów, ale teraz już się nimi jakby nie sugeruję. Długo było to Only the strongest will survive, ale mm, źle to interpretowałam i więcej miałam z tego powodu problemów niż korzyści. Na ścianie mam na przykład Do more of what makes you happy i uważam, że to jest taki spoko cytat, bo jeżeli jest coś, co wam sprawia radość i coś, co powoduje, że się uśmiechacie, to uważam, że powinniście się tego trzymać i jak najczęściej do tego wracać. Ulubiony aktor. Lily Collins, Colin Firth, nawet nie wiem, czy tak się wymawia jego nazwisko. No i jeszcze ym, Ojejku, ten aktor, który gra Barneya w Jak poznałem waszą matkę, nie przypomnę sobie teraz, jak się nazywa. Ulubiony kolor. Czarny, biały i pudrowy róż. Taki jasny pudrowy róż. Głośna muzyka czy cicha? Jeśli na słuchawkach, to głośna tak, żebym nie, słucha, nie słyszała nic poza tą muzyką, a jeśli na głośnikach, w sensie niekoniecznie na imprezie, tylko jeżeli sobie słucham w pokoju, to tak w tle, żeby leciała. Gdzie idę, kiedy jestem smutna? Do mojego łóżka. Ile zajmuje mi wzięcie prysznica? Jeśli nie myję włosów, to jest to pięć minut, jeśli myję włosy, to tak piętnaście, może dwadzieścia. Ile czasu zajmuje mi zebranie się rano? Mm, jeśli chcecie wiedzieć, ile zajmuje mi mój poranny makijaż, to odsyłam Was do mojego poprzedniego filmiku, będziecie mieli link na końcu podany. Tak, ogólnie no to wstaję godzinę wcześniej, inaczej, wstaję zwykle godzinę przed tym, jak muszę wyjść, bo lubię mieć taki komfort psychiczny, że mam zapas czasu, ale zwykle to jest tak pół godziny, czterdzieści minut. Czy kiedyś brałam udział w bójce? Następne pytanie. To mi się podoba u facetów. Z cech fizycznych duże dłonie, mocno zarysowana szczęka i facet musi być wysoki. Naprawdę wysoki. Wiem, że ja ledwo wystaję z nad ziemi i pewnie połowa osób mnie nie widzi na ulicy, ale bardzo lubię wysokich facetów, bo jakoś tak się czuję bezpieczniej. I przede wszystkim seksowny mózg. Co mnie odpycha? Brak pokory i brak pasji. Bardzo nie lubię, jeżeli osoba jest taka, że uważa, że ona pozjadała wszystkie rozumy i że wszyscy ją uwielbiają i szczególnie faceci, że wszystkie laski na niej lecą, a wcale tak nie jest, bo są mega przeciętni. I nie lubię, jeżeli jedną pasją osoby jest na przykład czekanie do piątku, aż będzie mógł się iść narąbać do klubu ze znajomymi. Nie trafia to do mnie zupełnie. Czemu dołączyłam do YouTube'a? Um, w sumie dawno to chciałam zrobić, między innymi dlatego, że sama wiem, ile YouTube mnie nauczył, albo inaczej, in, nauczyły mnie inne dziewczyny z YouTube'a i stwierdziłam, że może ja teraz przekażę komuś moją wiedzę, może kogoś zainteresuje to, co mam do powiedzenia, a może ktoś po prostu będzie chciał popatrzeć, jak siebie robię głupka przed kamerą. Lęki. Mm. Owady latające. Nienawidzę owadów latających. Naprawdę, dwa tydzień temu miałam chyba szerszenia w pokoju, to musiałam spać w drugim pokoju, bo się tak bałam. Um, albo trzmiela, albo nie wiem, co to było. Pewnie nic groźnego, ale po prostu tak się bałam, że spałam w drugim pokoju. I mm, nie lubię ciemności. Wiem, bardzo dojrzale, ale boję się ciemności. A tak poza tym to nie należy się bać czegoś, co może nigdy nie nastąpić, więc w sumie staram się już nie mieć takich lęków mniej przyziemnych. Co ostatnio sprawiło, że płakałam? Pewnie matematyka. Albo ten owad, który był u mnie w pokoju. Kiedy ostatni raz powiedziałam, że kogoś kocham? Wczoraj? Znaczenie za moim imieniem, znaczy za moją nazwą na YouTubie.
Po pierwsze, wiem, że ona nie jest poprawnie gramatyczna, ale poprawna wersja gramatyczna była już zajęta, a bardzo chciałam, znaczy uparłam się już, że to będzie ta nazwa. No ale tak jak wspominałam, ja jestem bardzo mała i wszystko, co jest związane ze mną, też jest raczej drobne i nieduże, więc wiedziałam, że chcę, żeby to zawierało właśnie określenie mały, drobny i tak dalej, stąd petit. A drugi człon, którego nie wypowiem, bo ja nie umiem mówić po francusku i zakładam, że wypowiem to źle. W każdym razie jakoś tak się, za... znaczy spodobało mi się bardzo to słowo um, Savages po tym, jak obejrzałam film właśnie Savages ponad bezprawiem. Um, to oznacza dziki, nieokrzesany, taki, wiecie, dziki. E, nie powiem, czy się utożsamiam ze słowem dzika, bo raczej taką osobą nie jestem, ale to strasznie źle brzmi, nawet jak coś się mówi, jestem dzika. <laughs> Ale na pewno jestem takim wolnym duchem i to mi po prostu tak pasowało do tego. Stąd taka nazwa. Ostatnia książka, którą przeczytałam, Maszeńka Nabokowa. Polecam wszystkim, którzy lubią rosyjską literaturę. Tak samo jak polecam Lolitę, jeżeli macie więcej niż piętnaście lat, bo jak macie mniej, to raczej tego nie czytajcie. Co czytam obecnie? Scotta Fitzgeralda Po tej stronie raju. Ale jeszcze nie przebrnęłam, bo zaczęłam przed sesją i nie skończyłam. Ostatni, ostatni, co oglądałam w telewizji, to wczoraj Aż po sufit. Z kim ostatnio rozmawiałam? Z moją przyjaciółką, która do mnie zadzwoniła jakieś piętnaście minut temu. Związek pomiędzy osobą, do której ostatni raz pisałeś, pisałaś es em es a. Yy. Chłopak. Ulubione jedzenie. Włoskie. Mozzarella. Wszystko, co zawiera mozzarellę i rukolę i czosnek, jest moim ulubionym jedzeniem. A tak poza tym to jeszcze sushi bardzo lubię. Miejsce, które chcę odwiedzić. Bardzo chciałabym wrócić do Izraela jeszcze na chwilkę. Może mi się uda. Z bliższych planów to chcę odwiedzić Barcelonę i ją odwiedzę za dwa tygodnie. I Mediolan, który odwiedzę za miesiąc. Czy mam jakąś taką zauroczenie? I obstawiam, że chodzi o jakiegoś celebrytę. Szczerze chyba nie. Nie, nie. Zastanawiam się nad tym, ale... Chociaż nie. Moim y, crush obecnie jest Izabela De Marco tutaj na YouTubie. Y, Kathleen Lights. Raczej YouTuberzy są moimi zauroczeniami. Kiedy ostatni raz kogoś pocałowałam? Wczoraj. Kiedy ostatni raz byłam urażona? Dwa tygodnie temu? Trzy tygodnie temu? Coś takiego. Ulubiony smak słodyczy, czy tam słodki smak. Tofi? Albo czekolada? Brownie. Bardzo lubię brownie. Po prostu. Czy gram na jakimś instrumencie? Grałam na pianinie, jak byłam młodsza. Grałam chyba trzy lata, ale później przestałam. Niestety żałuję, a teraz nie gram na niczym. Na nerwach. <laughs> Ulubiona biżuteria. Bransoletki, takie rzemykowe najchętniej. Albo pierścionki chyba, ale też takie drobne. Nie lubię bardzo, jak mi coś wystaje z pierścionka. Nie lubię takich z kamykami. Ostatni sport, jaki uprawiałam.
Czy leżenie w łóżku uznajemy za sport? Bo jeśli tak, to jestem w tym całkiem dobra. Eee, nie wiem, nie wiem. Ostatni raz jak uprawiałam jakiś sport, to było jak byłam na W F-ie na, w drugim semestrze, więc chwilę temu. Muszę się ruszyć na siłownię, ale jeszcze nie teraz. Ostatnia piosenka, jaką śpiewałam. Nie pamiętam. Favorite chat up line, czyli ulubiony tekst na podryw. Jest jeden i jest niecenzuralny, więc go nie powiem, ale to jest tekst, który mi powiedziała moja znajoma i jest genialny. Um, nie wiem, pewnie coś w stylu nie bolą cię nogi, bo cały dzień chodziłaś mi po głowie, czy coś takiego. Nie ma chyba fajnych tekstów na podryw, no. Błagam. Nie. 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 Czy kiedyś użyłam tego tekstu na podryw? Pewnie. Trzy lata działa. Kiedy ostatni raz się z kimś widziałam? Znaczy z kimś spędziłam czas, hangout. Chillowałam, luzowałam i w ogóle. Eee, wczoraj. No i ostatnie, kto powinien odpowiedzieć na te pytania? Nie powiem wam, bo chyba już wszyscy zrobili ten tag, więc niestety nie wytypuję nikogo, ale wytypuję was, żebyście zadali mi pytania, które się tutaj nie pojawiły, a na które chcielibyście poznać odpowiedzi ode mnie. Napiszcie mi je w komentarzach na dole, albo najlepiej napiszcie mi je na moim Instagramie. I na dzisiaj to już chyba wszystko. Mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z moimi filmikami. Na dole podam Wam ym, inne miejsca, gdzie możecie popatrzeć na moją super twarz. E, będzie to Facebook i Instagram, zostawię Wam linki w opisie na dole. E, będą też podane linki w karcie końcowej. No i co? Do zobaczenia. Życzę Wam wszystkim miłego, spokojnego dnia, wieczoru, popołudnia, kiedykolwiek mnie oglądacie. Miejcie super udany dzień yy, i korzystajcie z niego. A cieszę się, że w końcu coś nagrałam. Mam takie, takie ciepło na serduszku teraz, bo już odliczałam dni, aż będę mogła nagrać dla Was filmik. Więc bardzo się cieszę, że w końcu to zrobiłam. Ja i mój śpiący kot Was żegnamy. On śpi na stojąco. Ojej. Kocie, pokaż się. Czy wasze koty też się ślinią, ci co mają kota? Mój kot na przykład zawsze jak usypia, to mu tak leci tutaj takie... Oczywiście nie musicie go nakładać na pędzelek. I...